Ahoj kamraci, moi drodzy, witam w kolejnym odcinku naszej nowej przygody z Bobo na naszej nowej wyspie. I dzisiaj, słuchajcie, wcielimy się w rolę piratów, dlatego że jestem na tropie skarbu. Jak sami widzicie, odkryłem tam naprawdę dalekie tereny. Trochę sobie, słuchajcie, popływałem łódeczką, do której jakby zagościli mili państwo, tak, umówmy się, nie za bardzo chciałbym wyrzucać te krowy stąd, ale powiedziałem Bobo, ty, Bobikson, rób łódeczki, bo lecimy po skarb. I słuchajcie, dlatego weźmiemy sobie rybki, znajdziemy sobie delfina, który wskaże nam statki, bo znalazłem dwa statki, które były mniej więcej gdzieś tam. Delfin też mniej więcej gdzieś tutaj był. I słuchajcie, po prostu dzisiaj odkryjemy sobie przekozacki skarb, który naprawdę może, a jest to naprawdę prawdopodobne, pomoże nam właśnie w rozwinięciu tej wyspy, słuchajcie, tego po prostu nowego.
Ale na pewno?
Ale co na pewno? No na pewno nam pomoże, stary, tam będą jakieś, no tam będą jakieś, tam będzie jakaś mapa i w ogóle, no tam stary będzie grubo.
Ale no pomoże nam? Jesteś tego pewny? A ja nie wiem, Ameryka!
Dobra, masz łódki przygotowane, byku, czy nie?
<laughs> Mam już, mam.
Bo ja bym chciał jednak tutaj, żebyś miał te łódeczki, więc dobra, daj mi ich trochę, bo serio, ja nie wiem, czy my się przypadkiem nie rozbijemy, czy coś takiego.
A trochę?
Mogą być dwie, a masz tylko jedną.
To już, poczekaj, to dla.
<laughs> Dobra, ja wziąłem te dorsze, wolę to sobie na razie tutaj podkładać, więc moi drodzy, ja tylko wam powiem, żebyście subskrybowali kanał, jeśli jesteście ciekawi, jak nam będzie się właśnie rozwijała nasza przygoda, to po prostu subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem.
O, masz.
I teraz, stary, czy jesteś gotowy na to, aby po prostu wyruszyć?
No chłopie, rzucam cię bez przerwy, zaraz wezmę tą łódkę i się nie będę rzucać.
A, dobra, już biorę to. Słuchaj, tu był delfin.
No. <laughs>
Delfina jak się nakarmi, to on wtedy daje...
Ty, mały A, nie ma.
Co? Nie ma tu małego żółwia.
A to mi się...
Stary, delfin, szukaj delfina. Widzę delfina, widzę, stary, delfina, więc ja biorę tutaj dorsze i stary, ja wobec tego zrobię tak, aby on mi powiedział: siema, siema, Aberkson, dawaj, byku, ja ci pokażę.
Widzisz? A to delfin tak mówi, siema, siema.
Nie wiem, czy mówi siema, siema, ale wiem, że potrafi pomóc.
Ja myślę, że delfin to tak...
Dobra, ej, on gdzieś to był, on zwiał, stary, przed nami, widzisz go gdzieś?
Zwiał?
Ty, dawaj mi tego delfina. Stary, on tutaj... O, nie, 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 widzisz, stary, wszedłeś do wody i nagle nie ma delfina, nie? O kurczę, stary, coś ty zrobił z moim delfinem.
To ja zaczynam szukać.
Dobra, znajdź mi tutaj tego delfina, bo ja naprawdę, ja bym chciał się z nim dogadać. On, stary, nam wskaże skarb, a jak wskaże nam skarb, to będzie naprawdę grubo.
No.
Znaczy...
A delfiny szybko tutaj lecą, pływają.
No, chyba właśnie nie za bardzo, ale słuchajcie, już sami widzicie, że tam jest taki pypek z Irona. Tak, postawiłem tam właśnie takiego pypka, więc chodź, stary, najpierw udamy się wobec tego do tego statku. Zobaczymy, co tam się dalej znajduje.
A gdzie?
I za tym statkiem, słuchajcie, jest jeszcze kolejny, w którym prawdopodobnie będzie mapa, przynajmniej tak to wyglądało. Tutaj też mamy, słuchaj, coś takiego. Nie, tu naprawdę, stary, jest dużo skarbów. Patrz, zróbmy w ogóle wysiadkę. Serio, masz kilof i tak dalej?
Dobra.
To dawaj się wbijemy tutaj, bo tutaj naprawdę, tutaj mogą być, stare, jakieś rzeczy.
Będę miał.
Serio, a tutaj warto wszystko poodkrywać, tylko że, oho, stary, masz jakąś łopatę? O cię pierun.
Łopatę mam.
O cię pierun, stary. My bez łopaty to my tutaj, wiesz, za dużo nie zrobimy, nie? A tutaj naprawdę można odkryć fajne skarby.
Bez tlenu my za dużo nie zrobimy.
Dobra, o nie, ja się utopię faktycznie! Ale dobrze, że ty mi przypomniałeś.
Ty, drzwi by się przydały.
Przydałyby się, ale nie mam, stary, nie mam. Dawaj tą łopatę po prostu i tyle. I stary, wykopiemy to.
Dobra.
Wykopiemy co trzeba. Faktycznie drzwi by się tutaj nieźle przydały, ale stary, po prostu wykopmy skarb. Po prostu go, stary. O, jest tutaj. Rozkopię sobie ten jeden klocek i stary, ja już wyjmuję jeden skarb. Nie wiem, czy tutaj będzie mapa, czy też nie, ale...
O, stary, wędka. Wędka z mendingiem. Dobra, mamy pierwszy łup, ale słuchajcie, nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, żeby znaleźć mapę i to taką bardziej hardkorową mapę. I nawet wiem, gdzie ona się mniej więcej znajduje, stary, ty się topisz.
Ty, a ty wykopałeś z tego?
Tak, ale tutaj, stary, jest tego więcej, więc dawaj, szukamy dalej, byku.
Dobra.
Bo tutaj naprawdę tego może być fest dużo.
Okej.
Gdzieś tutaj, serio, drzemie stary skarb i my musimy go znaleźć.
Jest tutaj! Chodź szybko.
Gdzie ty masz? Gdzie? Bo ja się utopię!
Tutaj.
Stary, ja się nie mogę utopić, czekaj, czekaj!
Tutaj.
Okej, nabieram tlenu.
A może być tam więcej, czy po jednej skrzynce?
Nie, po jednej, stary, po jednej, dobra, wpływam. Dobra, jazdunia, stary, jazdunia, cyk, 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 cyk.
Okej. Tam jest bardzo cenny skarb.
Serio, stary, czy ty zabrałeś coś cennego stąd, czy nie? Bo naprawdę, no jeżeli to jest twój cenny skarb, to ja po prostu nie wytrzymam. Ej, ja się tak jaram, stary, takim survivalem.
Jedną rzecz sobie tylko pożyczyłem.
Zaraz, tak jak mówię, pójdziemy tam, bo tam już, słuchajcie, jest grubiej, a tam to już w ogóle jest grubiej. Tam jest, słuchajcie, taka ruina statku.
Ty! Skrzynka! Skrzynka!
Dobra, płynę do ciebie, byku, płynę już, idę zobaczyć.
Jest tutaj mapa! Jest tutaj mapa!
Ty się utopisz, stary, za sekundę.
Nie, bo tu jest sposób, patrz, wchodzisz w to i dostajesz.
A, na tlen. O, siekierkę nawet mam, patrz to. I czekaj, i mamy mapę. O, o.
Ale tutaj, patrz, to jest sposób na tlen, chodź.
Czekaj, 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 ja wiem, o co ci chodzi. Że stoisz na tym i on ci faktycznie daje tlen. Ale dobra, to dawaj, byku, wsiadamy już do naszych łódeczek i płyniemy wobec tego dalej.
No.
Nie wiem, czy ta mapa jest cenna, nie mam pojęcia, stary. Ale czekaj, ty no.
Na pewno, dobra.
Może ma sens, no zobaczmy, może ten skarb też sobie tutaj odkryjemy. Póki co płyńmy w tym kierunku, w którym ja chcę, bo tutaj są, tak jak mówię, dwa mocarne statki, które na pewno są warte po prostu odwiedzenia.
Gdzie ty? A, tam. Warte dorsia.
I tutaj powinna być jakaś już jedna skrzyneczka na pewno, stary. W tym statku musi być skrzyneczka. O, jest skrzyneczka. O cię pierun, czy wy to widzicie? O kurde, o kurde, ale to jest bogactwo, stary. Ej, A bierzesz tą drugą, stary, bo tutaj słyszałem, że...
Bogactwo. Widzę ją, ale to zostawię dla ciebie.
Czekaj, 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 stary, mam 11 sztabek żelaza, jeszcze sztabkę złota z tego, stary, stworzę.
Ło?
Ej, grubo na... Oj, drzwi mamy. No to, stary, ja sobie drzwi zabieram.
Tak.
Jazda. Jazda mi z drzwiami.
Właśnie, bo... Ty, ale mogłeś jeszcze na chwilę zostawić.
Uuu. Ty, dobra, stary, lecimy dalej. Ej, naprawdę, takie, słuchajcie, szukanie skarbów jest mega kozackie, ale to jest kwestia tego, że jesteśmy na epickim biomie, na Warm po prostu Ocean. Teraz w ogóle, stary, ty! A może byśmy skopali to żelazo, tak pomyślałem, bo ja je tutaj tak zostawiłem.
No. No, w sumie to się może przydać.
Tak je zostawiłem, a słuchaj, może ono się jednak przydać, bo to jest jednak żelazo, więc w sumie to zróbmy. Okej, zabiorę je i lecimy, stary, dalej. Epicko, naprawdę, ja się tak mega jaram taką przygodą, stary, to jest tak kozackie. Więc dobra, czekaj, gdzie my mieliśmy płynąć? Tam mieliśmy płynąć, jeśli się nie mylę. Więc ahoj, przygodo, słuchajcie, lecimy w tę stronę i tam powinien być wrak statku.
Ale tu co teraz...
Co?
A, kolejny, okej.
Co? Ale taki wrak mega zbagowany. I dlatego, że jest mega zbagowany, to zaraz zobaczysz, bo on się łączy w ogóle z dwóch drewien, to przez to tam jest jakaś kozacka mapa, przynajmniej tak mi się wydaje.
Co?
I mam nadzieję, że w ogóle, stary, dobrze płyniemy. Czy my dobrze, stary, płyniemy? Błagam, powiedz, że dobrze płyniemy. Błagam! No czekaj, no musimy, stary, dobrze płynąć, przynajmniej tak mi się wydaje, bo jeśli zabłądziliśmy, to niedobrze.
A Perka, ty jesteś panem kapitanem, więc nie wiem, gdzie ty mnie prowadzisz.
Dobrze, widzisz, stary? Statek zrobiony z trzech, czterech typów desek.
Co?
I jeszcze w połowie, stary, rozwalony. No co to jest za miejsce? I tu od razu stara skrzynka jest.
Co?
No ja tutaj byłem, ale nie brałem tych skrzynek, nawet, słuchaj, ich nie odwiedzałem. Po prostu to jest jakiś hit. To jest, stary, po prostu jakiś hit.
Ale...
Patrz, co, stary, tutaj się dzieje. Czekaj, tu była skrzynka? Nie, może po drugiej stronie, może tutaj, słuchajcie. Ale naprawdę, to jest po prostu... O, tu jest skrzyneczka. I cyk, jakie tu są itemy. Patrzcie to, cyk, cyk, cyk. Ale sztosik, słuchajcie. I teraz tak, zabieram to, zabieram to, zabieram to. I tutaj mamy właśnie...
O chłopie!
Co?
Tu jest dopiero skarb.
Co? Jaki ty masz tam skarb?
Tutaj chodź, szybko!
Czekaj, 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 bo ja mówię, widziałem tylko tą jedną skrzynkę i tą mapę, którą mam w ręce, ale tutaj u ciebie jest druga skrzynka jakaś?
No i tu jest fest w ogóle, ło.
Dobra, już patrzę, ty, weź mi tutaj nie spoileruj. LOL! To jest skarb!
No.
Ej, stary, wiesz, jakie my łowy dzisiaj mamy pozytywne?
I tu taki fest.
Ja cię sunę. Ej, stary, i my jeszcze mamy mapy, więc my lecimy dalej. Ewidentnie, stary, dalej.
A ten tutaj nie będzie nic pod tym drewnem?
Ale sztos, nie mam nie no, stary, tutaj tylko dwie powinny być. Więc dobra, byku, wsiadaj do łódeczki. A moi drodzy, ja wam szybciutko przypominam, żebyście koniecznie wpadli w pierwszy link w opisie, czyli na stronę www.abra.ety.
Dobra.
Możecie zakupić sobie taką kozacką letnią bluzę Abra Team, czy to w szarym kolorze, czy w innym kolorze, czy z kapturem, czy bez. Są oczywiście, słuchajcie, także inne produkty oraz już niebawem mega, mega nowości, czyli worki na plecy oraz, słuchajcie, plecaki, takie letnie, ale pamiętajcie, że są oczywiście dalej kubki, poszewki, kubki i oczywiście darmowa dostawa od 99 zł na każde zamówienie. Tak, na każde zamówienie za minimum 99 zł po prostu macie darmową dostawę za zer... No, płyniesz czy nie płyniesz, byku?
No płynę przecież.
Wydaje mi się, że to jest w tę stronę, więc www.abra.ety dla każdego widza i widzki coś się byczki znajdzie. Czy my dobrze, stary, płyniemy? Czekaj. No wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, no stary, jeżeli mamy zbadany... Ej, jeżeli mamy zbadany teren, to to musi być w tamtą stronę, tak? Umówmy się. No to
No.
ja nie mam pojęcia, stary. My chyba jesteśmy po prostu... My chyba źle to robimy, ale próbuję... Nie, już myślałem, że się ruszyło. Dobra, płyńmy, no najwyżej będziemy błądzić, ale serio, wydaje mi się, że skarb możemy znaleźć Naprawdę? Ej, my, stary, chyba nie znajdziemy skarbu.
A to jesteśmy od góry czy na dole tam?
Nie wiem, stary, naprawdę, to się nie, że baguje, ale ja po prostu chyba nie do końca to rozumiem, ale jeżeli jest odkryty teren, to to musi być w tę stronę, tak? Umówmy się, to musi być w tę stronę, bo tam jest, słuchajcie, nasza wyspa, na której my funkcjonujemy. Ej, stary, to chyba tak nie działa. Dobra, ja po prostu płynę. Po prostu płynę przed siebie i, stary, to znajdę. O, jesteśmy! Jestem już na mapie, stary.
Tak?
Jesteśmy na mapie, więc lecimy. Ewidentnie, stary, po to płyniemy. A teraz tak, pozwolę sobie wziąć też drugą mapę i zobaczę. To jest ta, stary, sama. Mamy tą samą mapę w dwóch <laughs> egzemplarzach.
Czyli co?
Nie, naprawdę!
Czyli gdzie to nas doprowadzi?
Stary, dobra, to jedną wywalam. Ej, my naprawdę mamy tą samą mapę w dwóch egzemplarzach? Serio? To ja myślałem, że znalazłem zbagowany statek i będzie coś kozackiego, a tu...
Ale...
To twoja wina.
No, ale z tym zbagowanym było tam dużo temu.
Oj, ale stary! Skarb jest ukryty na wyspie, to tak jak w filmach, ej, bez jaj!
Ale tak przy brzegu czy w środku wyspy?
Lol. Oj, no czekaj, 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 wysiądźmy. W ogóle, po pierwsze, stary, zabieramy trzcinę. No jakby sorry, ale <laughs> jazdunia z nią. Czy tutaj jest coś więcej?
Tu jest jeszcze żółwik.
Tu jest żółwik, tam jest jeszcze trzcina. I teraz tak, chwila, ja muszę się tutaj ustawić.
Cycino.
Masz łopatę, stary?
Mam.
Dobra, daj mi łopatę, byczku. Ja tutaj spróbuję to faktycznie wykopać.
Proszę. A chcesz jeszcze mapę do skarbów?
Ale już jesteśmy tutaj, stary.
Proszę.
Ale po co mi ta mapa?
A tu jest inna kolejna.
Będą mi się mylić te wszystkie twoje mapy, no coś ty A, dobra, po prostu, stary, musimy to rozkopać.
Ale tu jest inna.
To jest inna? To stary ta sama.
No.
Czekaj, a może to jest inna, chwila.
Tak?
To jest inna mapa!
No.
To ty jeszcze jakąś inną znalazłeś, byku?
Tak.
No co ty gadasz? Dobra, no to stary, musimy to rozkopywać. W każdym razie rozkopuj, byku. Rozkopuj.
Ale dałem ci łopatę.
Dobra, to łapą możesz rozkopywać. Serio, musimy tutaj gdzieś to znaleźć.
Dobra, rozkopuję.
Ale czekaj, czy my jesteśmy idealnie, stary, w punkcie? No wydaje... Nie, no stary, jesteśmy idealnie w punkcie. Ale wydaje mi się, że...
Czyli w dół?
Tak, wydaje mi się, że to musi być bardziej przy brzegu.
Kopać kilofem?
Stary, to musi być gdzieś tutaj. To na pewno nie jest ukryte. Nie, to nie jest pod koblem. To jest zawsze pod piaskiem, stary. To musi być pod piaskiem.
Dobra.
Więc kobla to... No nie rozkopuj kobla, tylko piasek, byku.
Ale tu jest pieskowiec.
Dobra, dobra. To musi być, stary, gdzieś tutaj. Musimy znaleźć ten skarb. Serio, tutaj mogą być, stary, diaksy i inne różne...
Dobra.
O! O!
Wow, jest!
Nie zabieraj, nie zabieraj. Czekaj, ja to zaraz otworzę. 3, 2, 1, go!
Co?
O kurde.
Co to robi to takie niebieskie u góry?
Wow. Słuchajcie, czy wy to widzicie? Wow.
Co to robi to u góry?
Wow. Wow. Ej, w ogóle słuchajcie, serce morza to jest kozackie. Jak będziemy mieli jeszcze, stary, więcej muszy, to zrobimy serce oceanu i to będzie kozackie. Ale ej, stary, mamy skarb i jeszcze mamy mapę do kolejnego, więc no co my się będziemy, stary, ograniczać? Jedziemy z kolejnym, no co? No bez jaj.
Dobra.
Tylko teraz trzeba, stary, jakoś tak nakierować.
Tylko z tym skarbem może być pewien problem.
Nie! Ej, a to nie... A to nie jest, stary, skarb na naszej... Czy to nie jest skarb na naszej starej wyspie?
Nie wiem.
Bobo! Bobo, czy to nie... Jeżeli to jest skarb na naszej wyspie. Ej, i tak, słuchajcie, patrzcie na nasze łowy. 5 emeraldów, mnóstwo, słuchajcie, żelaza, złoto, TNT, diament. Stary, to jest chyba naprawdę skarb na naszej wyspie. Bobo?
Tak? Serio?
Czy ty maczałeś w tym palce?
Ja już muszę iść, bo tam delfin mnie woła.
Nie, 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 Bobo, idziesz za mną.
Pozdro!
Nie skręcasz. Nie skręcasz. Bobo, za mną, za mną, chodź tutaj.
Ale gdzie? Gdzie ty jesteś?
O nie, nie, ty mnie nie będziesz trollował.
Nie widzę cię, Abelka.
Bobo, chodź tutaj do... O nie, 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 nie.
Abelka, nie widzę cię! W którą stronę płyniesz?
Jestem idealnie za tobą. Kliknij F5.
Co?
Bobo, co ty wyprawiasz?
X w prawym górnym rogu kliknąć?
Czy to jest mapa, którą my odkryliśmy pierwszego dnia, czy mi się wydaje, Bobo?
Abelka, to jesteś w prawo, tak? To ja płynę w prawo. O, tam na tej wyspie jesteś?
Ja płynę tuż za tobą. Ja płynę tuż za tobą. O nie, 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 stary.
Przede mną? To już płynę.
Jak ja cię dorwę. Ej, ty lepiej uciekaj. Ty lepiej uciekaj, bo naprawdę jak ja cię, stary, zła... O, ale ty będziesz miał przypał, ale ty będziesz miał przypał.
O!
O nie!
Tak! Rozwalam cię! Rozwalam cię! Naprawdę dobra, wsiadaj do mnie do łódki, chodź, po prostu wsiadaj, stary.
Nie.
No wsiadaj do mnie do łódki. No wsiadaj do mnie do łódki, wracamy, stary. Wracamy, mamy łupy, stary, no. Mamy łupy. No, co, łup ma być w 100% mój, naprawdę? Bobo! Serio? Będziesz...
Co?
Ja nie wierzę, co za gość! No nie wierzę, stary, w ciebie, no.
No to przecież wracam do nas na wyspę.
No przecież ty sobie chyba żartujesz, no on sobie żartuje, no stary, to jest naprawdę...
I jestem na wyspie.
To jest naprawdę skarb. To jest naprawdę skarb z naszej wyspy. Po co ty mi rzucałeś, stary, tą mapę i robiłeś mi nadzieję, no?
Żebyś się ucieszył, że jest jeszcze więcej.
Dobra, ja wywalam tą mapę, po prostu, słuchaj, wywalam też tą łódeczkę i teraz tak, stary, musimy wobec tego ogarnąć nasze łupy i musimy się jakoś podzielić. Czy my się, stary, dzielimy na pół, czy jak my to robimy? W ogóle mam sianko.
Ja mogę przynieść, wziąć itemki skórzane.
Stary, mam sianko, więc ja tutaj, o, cyk i cyk, proszę państwa, proszę się tutaj ładnie rozmnażać. Potrzebujemy jak najwięcej małych tutaj kurdupelków, więc jazdunia, proszę, proszę tutaj do mnie. Cyk, jedna krówka. O, dawaj, krówka, tutaj druga, trzecia krówka.
Te krówki już chyba nie chcą.
Ty, o, czemu one nie chcą, stary?
Bo on... <laughs>
One nie chcą współpracować, stary, coś ty im tutaj narobił.
Dałem już im chyba sianki troszkę wcześniej.
Serio? Naprawdę? Dobra, stary, dzielimy się wobec tego łupem. Mam TNT, mam tutaj trochę żelaza, stary, mam innych rzeczy, więc teraz tak, to na pewno jest moje i to na pewno jest moje. I teraz tak, daję ci, stary, jednego diaksa, daję ci połowę TNT, już miej 3.
To diaksa sobie weź, bo ja nie chcę.
Dobra, to daję ci wobec tego to, daję ci to, daję ci, stary, to, daję ci to.
To też nie chcę tego.
Czego ty nie chcesz? Złota nie chcesz?
Ja chcę to i chcę to, a to sobie weź tamto inne.
Dobra, to sobie wobec tego zabieram. Węgla ci mogę trochę dać, bo czemu nie?
Chciałbym... O, jej, dzięki!
Dam ci to.
A chciałbym jeszcze secik twój skórzany. I nic mi więcej nie musisz dawać.
Dobra, dam ci wobec tego ten skórzany hełm. Pasuje?
O, elegancko.
Gitara? Dobra, to czekaj, teraz tak, mamy papier, mamy tutaj trzcinę. W ogóle to zetnijmy, stary, żeby ona tutaj nam za szybko nie urosła. I jako, że ten, mamy tak, to oczywiście robimy kolejną. Słuchajcie, tej farmy musimy mieć tutaj jak najwięcej. O, tutaj jeszcze jest trzy, no nie no, panie, myślisz, że uciekniesz? W ogóle nie ma takiej możliwości. Więc teraz tak, to tutaj i ja oczywiście do swojej skrzyneczki się tutaj wkradam i odkładamy rzeczy. Patrzcie, ej, Bobo, błagam, nie zabieraj, nie zabieraj.
Ło, ale ty tu masz ukrytą skrzynkę.
Patrzcie, jakie my, słuchajcie, tutaj ma... Oj, nie zabieraj. Patrzcie, jakie my mamy tutaj kozackie itemy.
Ty, ja mam coś ten, ej, poczekaj, mam to.
Cyk, tutaj patrzcie, słuchajcie, oddajemy cyk, tutaj dajemy cyk.
To się chyba może przydać sobie, patrz to. O.
Muszla, o, muszla to ewidentnie mi się przyda. Ej, my naprawdę, stary, mamy teraz sztos itemy.
No.
Jeszcze ta wędka z mendingiem, jakby to połączyć, jakby to Ej, stary, zrobię kowadło.
A to serduszko czego służy?
Jakie serduszko? Jakie serduszko?
Oceanu?
A, morza! Serce morza! Ono działa w... A, to długo by tłumaczyć.
No.
W każdym razie zrobimy je, jak będziemy mieli więcej muszli. A teraz tak, 3, 2, 1, pum! Stary, widzisz to?
Co?
Ale sztos, co? Ja teraz sobie to łączę i mam wędkę z mendingiem teraz, ale sztos!
Ja właśnie tą Tutaj mam te.
Więc moi drodzy, jeśli jesteście ciekawi, jak rozbuduje się i jak rozwinie się nasza wyspa, to oczywiście subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem, bo teraz naprawdę są epickie, kozackie odcineczki z naszej nowej przygody. Pamiętajcie, że są oczywiście codziennie i wpadajcie koniecznie w pierwszy link w opisie, czyli na stronę www.abra.ety. Możecie zakupić sobie taką kozacką bluzę Abra Team, czy koszulkę z takim wzorem, czy na przykład z Bobo. I pamiętajcie, że niedługo kozackie nowości, bo tak jak mówię, worki na plecy i kozackie także plecaki. Pamiętajcie o darmowej dostawie od 99 zł, czyli kupując czy to jedną bluzę, czy słuchajcie, dwie koszulki, czy na przykład trzy kubki, macie po prostu darmową dostawę za 0. www.abra.ety dla każdego widza i widzki coś się znajdzie, a tymczasem my idziemy dalej ekspić. Dobrego dnieczka, eleczko i puu!